Program Homestyler to program do aranżacji i wizualizacji wnętrz, którego sami korzystamy w pracy zawodowej w wersji płatnej, ale również jest dostępna jego całkowicie darmowa wersja, dzięki czemu i Wy możecie tworzyć wspaniałe wnętrza. Jednak jeśli uczycie się tego programu na własną rękę i nie korzystacie z naszego najlepszego na świecie szkolenia w programie Homestyler, to prawdopodobnie popełnicie kilka poważnych błędów. Dlatego przygotowałem dla Was moją listę 5 najczęstszych błędów, jakie popełniają świeży użytkownicy tego programu. Posłuchajcie, jakich błędów należy uniknąć, aby tworzyć wspaniałe wnętrza w programie Homestyler. Zaczynamy. Zbyt dosłowne traktowanie wizualizacji. Bardzo długa nazwa na błąd, ale bardzo często najczęstszy problem oraz błąd, jaki pojawia się na początku naszej przygody z programem Homestyler, to pytanie, a gdzie znajdę kanapę z tego sklepu, a lampę z tego sklepu, a czy to jest to, a czy to jest tamto. I to, moi drodzy, jest błąd w myśleniu o wizualizacji wnętrz jako takiej. Wizualizacja wnętrz to nic innego jak zbiór pikseli, który tworzy graficzny obrazek. Tylko tyle i aż tyle, ale zmiana tego sposobu myślenia jest kluczowa dla rozwijania swoich umiejętności. W pracy zawodowej wizualizacja wnętrz jest narzędziem pomocniczym. Pozwala nam pokazać, co mamy w głowie, ale nawet najlepsza wizualizacja jest nadal tylko wizualizacją i nie równa się wrażeniu z bycia w prawdziwym, zaaranżowanym wnętrzu. Aby Wam to lepiej wytłumaczyć, posłużę się pewnym przykładem. Spójrzmy na wizualizację i na podłogę, która tam się znajduje. Wizualnie to może być deska lita, panel laminowany albo panel winylowy. Jak widzicie, dla wizualizacji nie ma to żadnego znaczenia, dlatego dopiero to Wy jako projektanci nadajecie wizualizacji znaczenie. I teraz mając tą wiedzę w kontekście, czy ten stolik jest z tego sklepu albo inny wazonik z innego, nie ma to żadnego znaczenia. W pracy zawodowej najpierw faktycznie szukamy prawdziwych elementów, prawdziwych modeli, a dopiero potem szukamy ich wizualnej reprezentacji. A moi drodzy, jest czym szukać, ponieważ program Homestyler naprawdę ma się czym poszczycić. Brak znajomości biblioteki. Wbudowana baza gotowych do użycia modeli w programie Homestyler to ponad 300 tysięcy obiektów. 300 tysięcy. To mniej więcej tyle razy, ile pomyślałem sobie, a może by tak przemalować ścianę? Ale to meble trzeba będzie wynieść, ścianę okleić. W sumie jest dobrze. Tak potężna biblioteka wymaga umiejętności jej sortowania, co pokazywałem na ostatnim filmiku, oraz zawsze możemy dodawać własne modele do tej biblioteki, co też pokazywałem na ostatnim filmiku, ale po co? Często o wiele dużo szybciej i łatwiej jest po prostu użyć tego, co mamy już pod ręką. Co więcej, te wbudowane gotowe modele przeważnie będą już dopieszczone, miały bardzo fajne i ostre tekstury, więc Używajmy tego, co już mamy, zanim zaczniemy niepotrzebnie kombinować i dokładać sobie pracy. Brak znajomości menu. Czas na menu. Menu? Górna belka to takie wasze centrum dowodzenia, niczym górna szuflada w kuchni, gdzie znajdziecie wszystko, od długopisów po śrubki i wszystkie przydasie. Górne menu jest najważniejszym elementem sterującym programem. To tam możemy zrobić kopię naszego projektu, znaleźć magiczny pędzelek, który znacznie ułatwi pracę oraz skorzystać z zakładki Opcje, która odpowiada za widoczność elementów takich jak ściany czy wymiary. Dlatego zanim zaczniemy szaleć w programie, poświęćmy pierwsze 3 minuty, aby przejrzeć dostępne opcje, ponieważ uwierzcie mi, nawet nie wiecie, ile razy dostawałem zapytanie ratunku, gdzie się podziały moje ściany. Nieczytanie informacji zwrotnych. Homestyler to taki kumpel, który zawsze rzuci poradą, nawet gdy jej nie chcecie. Ćwiczysz coś? Nie. A widać? Nie. Jeśli dzieje się coś dziwnego lub zrobiliście coś głupiego, to przeważnie otrzymacie jakiś komunikat. Program udziela informacji zwrotnych, które albo pojawiają się nad naszym kursorem, albo faktycznie pojawia się wielka plansza z napisem, co zepsuliśmy. Na przykład, gdy chcemy pomalować tylko jedną ścianę wybranym kolorem, pojawia się informacja naciśnij Ctrl, aby wyłożyć tylko jedną ścianę. Gdy chcemy wykonać dokumentację, a nie opisaliśmy pomieszczeń, również zobaczymy duży komunikat. Nawet tryb modelowania wnętrz jest opatrzony komentarzami, choć czasem bywają one mylące. Faktycznie czasami te komunikaty bywają dosyć enigmatyczne i nie zawsze zrozumiałe, ale od kiedy Homestyler jest w języku polskim, to przynajmniej rozumiemy jego zagadki. Za dużo, za szybko. Spokojnie, spokojnie, nie od razu Kraków zbudowano. Chciałoby się powiedzieć, gdy widzę, jak osoby rzucają się na Homestylera niczym na wyprzedaże w Black Friday.
One sales rep climbing on a table to escape the crowd.
Dla tych z Was, którzy chcą zaaranżować cały swój dom w programie Homestyler, w szczególności jeśli w aranżację wchodzi poddasze, to tu może pojawić się całkiem potężna wirtualna ściana. Program jest bardzo intuicyjny, ale jak wspominałem, pracują w nim również profesjonaliści, ponieważ kryje sobie bardzo zaawansowane funkcje, które umożliwiają wymodelowanie dowolnego wnętrza. I właśnie ten tryb modelowania wnętrz jest naszą przysłowiową wirtualną kłodą, ponieważ jeżeli nigdy nie mieliście kontaktu z innymi programami do aranżacji wnętrz, nie korzystaliście ze SketchUpa, to wymodelowanie ręczne poddasza będzie dla Was drogą przez mękę. Dlatego, jeżeli chcecie samodzielnie zaaranżować swój dom, to idźcie w kierunku upraszczania.
Mam tu na myśli rozdzielanie różnych elementów waszych wizualizacji. Krok pierwszy, jeżeli chcecie zrobić wizualizację zarówno budynku z zewnątrz, jak i wewnątrz, to zróbcie z tego dwa oddzielne projekty. Dzięki temu dużo łatwiej Wam będzie skupić się tylko na wizualizacji elewacji, a później na wizualizacji wnętrza. Po drugie, gdy będziecie tworzyli wizualizację wewnątrz, to również nie próbujcie od razu zrobić piętrowego budynku, tylko każdy projekt traktujcie jako jedno piętro. Ponownie będzie Wam po prostu łatwiej. I po trzecie, jeżeli dojdziemy już do tego etapu tworzenia poddasza, to zamiast próbować go wymodelować, skorzystajcie ze funkcji automatycznych programu. W tym przypadku bardzo pomocna będzie funkcja dachu, która pozwoli Wam może nie bardzo precyzyjnie, ale jednak w miarę kontrolowanie odwzorować przestrzeń, którą chcecie zaaranżować. Natomiast jeżeli pojawią tam się jakieś belkowania czy inne elementy, no to pamiętajcie, że w zakładce budowy mamy gotowe elementy, które możemy tam wstawić. Na potrzeby własne takie podejście i uproszczenie w zupełności wystarczą, ponieważ to nie jest konkurs na najdokładniejszy projekt. Niemniej dzięki temu spokojnie uda Wam się stworzyć aranżację wnętrza, aby zobaczyć, jak to wszystko mniej więcej powinno wyglądać. Nie bój się próbować, niczego nie zepsujesz. Najważniejsze, pracując w programie Homestyler na początku zachowujcie się jak dzieci na placu zabaw. Po prostu bawcie się tym programem, eksperymentujcie, klikajcie spokojnie, tego się nie da zepsuć, a jak zepsujecie, najwyżej otworzycie nowy projekt. Wnętrza to radość i nie zapominajmy o tym. A jeśli chcecie opanować program Homestyler do perfekcji w sposób uporządkowany z moim wsparciem, to koniecznie zobaczcie pierwszy w Polsce kompleksowy kurs projektowania wnętrz w programie Homestyler, gdzie od podstaw tłumaczę wszystkie funkcje od rysowania wnętrz po zaawansowane techniki wizualizacji i modelowania. Kurs przerabiacie wtedy, gdy macie czas, a dzięki systemowi ćwiczeń łatwo sprawdzić i utrwalić swoją wiedzę. Co więcej, jesteśmy w stałym kontakcie, więc nawet jeżeli gdzieś utkniecie, to zawsze Wam pomogę. Tymczasem dajcie znać, czy popełniliście któryś z tych błędów, a może coś byście do mojej listy dopisali. Śmiało piszcie w komentarzach, a ja życzę Wam wspaniałych, przepięknych projektów wnętrz i ogromu radości przy ich tworzeniu. Mówił dla Was Filip, trzymajcie się, cześć.